Witajcie moi drodzy, Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Nie, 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 nie skręcaj mi się. Słuchajcie, taki problem w Superbie dwójce to jest ten Amundsen, czyli R N S trzysta piętnaście. Nie działa nawigacja. No stoi w jakichś losowych miejscach. Teraz gdzieś koło Pruszcza Gdańskiego, czy ode mnie to kilkadziesiąt kilometrów. Tutaj stąd oni jechali, nie? Gdzieś tu, no tam, no to tu gdzieś, no nie wiem. No po prostu się dzieją rzeczy dziwne. Nie łapię pozycji. Co my zrobimy w tym filmie? Podmienimy tą antenę. Tutaj jest ta, chyba ta w dachu, nawet nie wiem. Zobaczymy, co tam słychać za radiem. Wyciągniemy radio i podłączymy do tego antenę. Tutaj kierownik akurat przypadkiem ma antenę. Co to jest? O, to jest taka antena. G P S antena z wtyczką Fakra do gniazda Fakra. Także ja tu stawiam kamerkę, moi drodzy, i sobie to radio wyciągniemy i potestujemy na antenie zewnętrznej. Od czego zaczynamy w takim razie? Pierwsze co, moi drodzy, to rameczka, nie? Rameczkę dookoła, bo ten już się tutaj poszczerbił. Ej, hop. O. O, pięknie wyskoczyła. Co tu awaryjne się włączyły. Powiem, powiem wam, gorzej mi idzie, jak muszę wam pokazywać, bo ja bym już to wypiął, tylko teraz tak chcę ułożyć ręce, żebyście wy widzieli, bo tak to ja wsadzę tutaj rękę i nic nie będziecie widzieć. Jak ja mam tu podejść z tej strony? O. Widzicie? Wszystko teraz macie widzieć. O, pyk. Teraz tak, kto chce, może sobie odpiąć wtyczkę od airbaga, kontrolkę airbaga wyłączonego. Ja sobie to zrobię, natomiast nie włączać zapłonu teraz, bo wam wyskoczy kontrolka poduszek na szafie i będziecie musieli mieć kompas, żeby to zgasić. Jeżeli teraz tego nie włączycie zapłonu, to tu wam się nic nie, nie zadzieje. Trzy razy, cztery razy powinno być, a tu jest, widzę, trzy razy. No dobrze, wystarczy. Trzy razy Torx dwadzieścia i wyciągam radio. O, mamy śrubki wykręcone i radyjko. Nie ma co filozofować.
Radyjko. Tu mamy taką skrzynię, więc możemy ją dać do przodu i radyjko sobie oprzeć. Muszę pojechać fotelem tam. No co, wypinamy wtyczkę. Wypinamy wtyczkę, żeby był jakikolwiek ruch. O, mamy główną wtyczkę. No i mamy tu antenę G P S-ową. No idzie gdzieś tam sobie. No idzie. To jest ta taka niebieska wtyczka. Hop. Widzicie to? To jest taka wtyczka. A my w tej antenie, co chcemy potestować, też mamy taką samą niebieską wtyczkę. O. Czyli teraz prosto to schowajmy. Zaczepmy tę antenę. Nie wiem, jak tu w garażu będzie u mnie. Jak to się zaczepia, pokażę wam. Bo też są pytania. Mamy radio. Widzicie? Wtyczka. Wtyczka ma takiego ząbka. W oryginałach jest jeszcze taki, taki biały plastik, który się po y, odpięciu blokuje. O, pyk. Jego można też wysunąć i jak jest wysunięty do góry, to wtedy można go nacisnąć i się tam zapadka odblokowuje. Tak samo ten. Ma kodowanie, czyli ma nacięcie tutaj, a tu jest ząbek. Ori klik i to nie chce zejść, nie? Dopiero jak naciśniemy ząbek. O tak. Nie wiem, jak mam kadr ustawiony, naprawdę nic nie widzę. Dobra, no to co? Odpalamy to z powrotem, tego nie podłączam. To jest antena. To trzeba podłączyć. Wtyczkę fakra. Tfu, wtyczkę quadlock. Te, te, te niebieskie i te białe to są fakry. O rany. Zasłaniam wam, nie? No niestety. Tą kamerę gdzieś u góry umieścić. Klik. Mamy antenkę. Ona jest na magnesie, więc ona idzie do... Nie wiem, no na półkę tu ją połóżmy. Nie wiem, jakiś zasięg G P S-a u mnie w garażu. O. I tam leży. No i odpalamy. Tak. Z bomby. Odpalone. Odpalone. Mapa. Nie wiem, gdzie to pokazuje.
Pruszcz. Nie wiem, jak to zaktualizować, nie? No dobra, pojedźmy gdzieś, zobaczymy, co, co to jest to? Cel specjalny. Parking, stacje. Pamięć celów, brak. Adres. Czekajcie, po, po, ponawigujmy gdzieś. Zobaczymy, co nam... Nie, no jedź, dobrze, dobrze, dobrze. Kraj. Polska. Miasto. Boże, by... Bia... Lista. Biała Chojnów, gmina. Kontynuuj. Brak numeru domu. Rozpocznij.
Trasa jest w tej chwili obliczana. Zawróć za pięćdziesiąt metrów.
Ha, patrzcie, gdzie mnie znalazł. Teraz brawo ja. Brawo ja. Znalazł mnie z pozycji...
Na trasie występują drogi płatne.
Nie wiem, co to, gdzie ja, dokąd ja wybrałem trasę. No, najgorsze jest na tym y, Amundsenie, tym R N S-ie trzysta piętnaście, że nie można mapy przesuwać. Nie wiem, dokąd jadę, nie wiem, jaki rzut mam mieć tutaj. Y, mapa przeglądowa, pokaż. Y, aha, z Gdańska tutaj gdzieś tam na zachodnią granicę. Y, ale działa, działa mapa. Dobra, wychodzimy z tego. Wchodzimy do nawigacji. Zatrzymaj nawigację. Chcę włączyć mapę. No jest, dobra, patrzcie, to jest moja ulica Lawendowa. Tu jest Diamentowa. No to działa, no to ta, <clears throat> słuchajcie, ta działa. To teraz trzeba by ją gdzieś zamieścić. To tam zaraz zobaczymy, czy tam jest jakaś rurka do zamieszczenia. I ją gdzieś tam schowamy. Co się stało z, z anteną na dachu, czy ona w ogóle działa, no nie, nie pamiętam, jaka była tu historia. No ma działać, no jak na tym działa. Sprawa wygląda się więc tak, że umieścimy to, moi drodzy, tam. Widzicie tam w głębi belkę tą metalową?
Tam za dziurami nawiewów. Tam jest beleczka i na niej umieścimy naszą antenę. To trzeba wydubać. No to, to trzeba, trzeba podważyć z dołu, z boku, z góry. To ma takie zaczepy, nie? Te. I, i, no i wyciągnąć to. Zostawmy, niech to wisi. Dobra, wsadzę tam tą antenę. Nie mam, tu i tak nie będziecie widzieć w tych ciemnościach, nie mam tylu rąk, żeby oświetlać, filmować i dwoma jeszcze robić. Ja tą antenę tam po prostu na magnes przywalę i wam pokażę zaraz. Tu kabelek przejdziemy tędy za kanałami, do radia, tutaj do tyłu i, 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 i już. No, udało mi się. Patrzcie, tam jest antena na magnesie. O, tam z tyłu, za, za, za wiązką. Auć. Nie, no nie widać. Tam ona siedzi. O, widzicie, jak jest tam przyklejona? Wiązka schowana, kabelek idzie tędy. Teraz te nawiewy zaczepimy i kabelek puścimy nad nimi. Albo z boku ich. Z boku trzeba puścić, tu środkiem się nie da, bo tu cięgna idą do regulacji. No dobra, potrzebuję dwie rączki jeszcze raz. Albo jakoś to by tu ustawił, co? I co, ten kabelek gdzie jest? Tu. Idź tam sobie na bok. O, tam jest taka szparka. I teraz to. O, cyk. I to po prostu nie, nie weszło, nie weszło, nie weszło, widzę. O. Jest. Jest, jest, jest. A wyciągamy, no podważając tutaj brzeżki, nie? No i mamy. Jak to mamy, to jeszcze to trzeba było wyciągnąć. No to jest na zwykłe klipsy. A, te plastiki są takie różne w tych samochodach. No i co? I mam tu tą wtyczkę. No to radyjko, cyk, z powrotem. No co, montujemy, nie? Tutaj podłączamy tak. Nie wiem, co, co widzicie. Nie chcę się sprawdzać, bo mi się zaraz wywali tamtą antenkę. Też tak blokujemy. No i tamtą antenę możemy do tyłu tam schować, tą starą. Tutaj nie ma potrzeby analizowania, co się stało. Takie mam przykazanie. Zresztą nie mam jak zbytnio anteny G P S sprawdzić, bo jak? Gdzie ją mam zaczepić? No ta działa, ta na dachu nie działa, znaczy, że ta na dachu jest zepsuta. Gdzie, co? Ojejku, czemu nie mogę trafić tu do tego gniazda? Ech.
No wejdź. O! Ło. Brawo ja. Radio jak wsadzamy, moi drodzy. Po prostu tam jest taka szyna i tu jest taki ząbek i wycięcie i to musi wejść w siebie.
Trasa jest w tej chwili obliczana. Cel podróży znajduje się we wskazanym kierunku.
No.
Cel podróży znajduje się na drodze z, z ograniczonym ruchem drogowym.
Wypadł. Nie wiem, co się nagrało, jak stał ten telefon, no ale jest ok. Podaję, podaję. Gdzie jesteśmy? Tadadam. Baninko. Koło Żukowa. No to tak wygląda mi, moi drodzy, wyciąganie radyjka i tam zabawianie się, radio gra, żeby nie było, że antena się gra. Antena też gra. Tadadam. Skręcam, ramkę robimy, klik, nie, nie zapomnijcie o wtyczce do poduszki. I gitara. I gitara, będzie pan zadowolony. Godzinka z groszem, godzinka niecała. Pozdrawiam, moi drodzy, hej.